Paulina Smaszcz znów jest sama? Opublikowała w sieci wymowny wpis. Popełniłam te same błędy. Miłosne życie Pauliny Smaszcz nie jest drogą usłaną samymi różami. Choć przez wiele lat była żoną prezentera Macieja Kurzajewskiego, po rozwodzie uznała, że wcale nie była w tym związku szczęśliwa. Zresztą nawet gdy jej były mąż zaczął układać sobie życie u boku Katarzyny Cichopek, Paulina nie szczędziła mu gorzkich słów. Później przyszedł czas na nową miłość w jej życiu. Ale z jej wpisu na Instagramie wynika, że i ten związek nie wypalił. Paulina Smaszcz w 1996 roku poślubiła swoją wielką miłość i kolegę po fachu Macieja Kurzajewskiego. Małżeństwo przetrwało 24 lata. Para doczekała się dwóch synów, Franciszka i Juliana. W 2019 roku Paulina ciężko zachorowała. Przeszła 5 operacji i właściwie trudno było ustalić, czy dziennikarka będzie jeszcze chodzić. Zaledwie rok później, ostatecznie rozpadło się jej małżeństwo z Maciejem Kurzajewskim. Rozdarta, po ciężkich doświadczeniach nie poszukiwała desperacko nowej miłości, ale ta i tak pojawiła się w jej życiu. Poznałam facetów, którzy byli rozczarowaniem, ale również poznaję facetów inteligentnych, błyskotliwych, z dużym kręgosłupem moralnym i wartościami, podkreśliła w wywiadzie dla Faktu Paulina Smaszcz. Na początku 2023 roku pochwaliła się krótkimi nagraniami z nowym partnerem, ale nie chciała pokazać jego twarzy ani zdradzić personaliów. Paulina Smaszcz jest znów singielką? Jej wymowny wpis na Instagramie. W niedzielę 18 czerwca Paulina Smaszcz opublikowała na swoim Instagramie wpis, który daje do myślenia. Była prezenterka, autorka książek i warsztatów dla kobiet, zasugerowała, że jest znów singielką, kiedy zakochała się po raz drugi, bowiem popełniła te same błędy. Psycholodzy uważają, że kobieta zakochuje się w ciągu całego swojego życia 3 razy. Każda z tych miłości jest inna i każda ma nas czegoś nauczyć, pojawia się na naszej drodze w jakimś określonym celu, rozpoczęła swoje rozważania Paulina Smaszcz.
Pierwsza, tak jak moja, była wyidealizowana. Zakładamy, że będziemy już zawsze kochać naszego partnera, że zawsze będziemy razem. Minęła, przepadła, nie ma, podkreśliła. Następnie odniosła się do swojej drugiej miłości. Druga dla mnie przyszła za szybko, za wcześnie. Nie byłam na nią gotowa. Popełniłam te same błędy. Nie zdążyłam odrobić lekcji, kim jestem i jak chcę być kochana, dodała. Wreszcie, Smaszcz odniosła się do przyszłości. Co z trzecią? Wiem na pewno, że najpierw kobieta musi być szczęśliwa w swoim świecie, samoświadoma i wypełniona po brzegi. Nie czekam i nie szukam. Kobieta nie potrzebuje mężczyzny, by on sprawił, że jest szczęśliwa, zadeklarowała Paulina Smaszcz.